Dzień dobry ze słowem. Dziś, kochani, 14 dzień lutego, piątek. Wspomnienie świętych Cyryla i Metodego, patronów Europy. Pozdrawiamy serdecznie wszystkich, dla których jest to święto patronalne. Życzymy Wam Bożego Błogosławieństwa. Dla niektórych z nas jest to też pewnie istotne. Jednym z patronów dzisiejszego dnia jest święty Walenty. Wsłuchujemy się w słowo dziś z Ewangelii według świętego Łukasza. Posłuchajmy. Jezus wyznaczył jeszcze innych, siedemdziesięciu dwóch uczniów, i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto posyłam was jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzosa ani torby, ani sandałów, i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co będą mieli, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą. Uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im: Przybliżyło się do was Królestwo Boże. Wyobraź sobie, że widzisz Jezusa, który spośród tłumu uczniów wybiera powołanych 72, i może myślisz sobie, dlaczego ci, dlaczego nie inni, dlatego, dlaczego tych właśnie wybrał. I może nawet lękasz się, że ty nie zostałeś wybrany. Tymczasem już sam fakt, że usłyszałeś Jego Słowo, oznacza, że stałeś się uczniem misjonarzem. To Ciebie wybrał, skoro pozwolił Ci to Słowo usłyszeć i Ciebie wybrał, skoro natchnął Cię, byś to Słowo przyjął. Jeśli czujesz się uszczęśliwionym, myślą, że jesteś uczniem i misjonarzem Jezusa Chrystusa, módl się do Niego. Panie Jezu Chryste, ty mnie poślij bo marzy mi się wielkie żniwo żniwo Ewangelii ty Jezu żyjesz i królujesz na wieki wieków